Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2025 na moim kanale. Słuchajcie, w poprzednim materiale zrobiłem sobie tą misję, która była tam w lesie do wykonania, mam nadzieję, że oglądaliście. I udało mi się nawet coś tam z tego zarobić, bo aż 15 tysięcy, 15 900 dokładnie dostałem za misję, ale jeszcze tam mieliśmy chyba właśnie te 467, to jest właśnie obciążenie z tytułu wypożyczenia maszyn, jakiś dochód z nieruchomości. Nic nie sprzedałem, ale nie mam pojęcia, z czego to się wzięło. I słuchajcie, mam tutaj na przyczepie rzepak, który był pokoszony właśnie z tamtego pola. I tak się zastanawiałem już, co z tym rzepakiem zrobić, bo też mam tam 10 tysięcy litrów pszenicy. I powiem tak, sprzedawać tego rzepaku za bardzo mi się nie opłaci. Ja też w swoim takim krótkim filmiku z tipów, jakie moglibyście zrobić na samym początku, no to poleciłem wam tam właśnie postawienie sobie takiej małej fabryki, bo teraz Giants troszeczkę o nas bardziej, że tak powiem, zadbał i zafundował nam trochę więcej takich fabryk. I już wam tu pokazuję, o co mi dokładnie chodzi. Budowa, wchodzimy sobie w fabryki. No i tutaj mamy różnego rodzaju fabryki, mamy punkty skupu, mamy szklarnię, mamy uprawę, mamy też generatory, z których może kiedyś skorzystam. Ile ten generator tutaj? 11 tysięcy i prawie tysiaka, no w rok czasu by nam się zwrócił, nie? No to tak w 14 miesięcy. Ale mnie interesują właśnie fabryki. Jak sobie zjedziemy tutaj na dół, to zobaczcie, mamy takie mini fabryczki i to jest taka mini cukrownia. Ja się dziwię w ogóle, że Giant coś takiego w ogóle tutaj dodał do gry. Nie są to drogie fabryki, mamy mini przędzalnię, mamy mini układ krawiecki. To jest naprawdę turbo dziwne, że oni coś takiego tutaj wrzucili. Może jest to spowodowane tym, żebyśmy sobie to na przykład postawili gdzieś, o powiedzmy tutaj, tak? Żeby to nie wyglądało naprawdę tak mega słabo. I ja tutaj mam właśnie olejarnię. I w tej olejarni mógłbym sobie przetwarzać ten rzepak, bo też pewnie na jednym z pól chciałbym ten rzepak posadzić sobie, posiać. Ale tu mam jeszcze na przykład mleczarnię, która jest dosyć mała. Nie wiem, czy właśnie na przykład większe te fabryki, one będą generowały większy przychód, bądź też może będą szybciej przerabiać, nie? Więc no to by było, to by się zgadzało. Tutaj co mamy? Fabryka żywności konserwowej, mamy wytwórnia zup, mamy przetwórnia ziemniaków. O, frytki to by się przydały, bo lubię, lubię. Mleczarnia, też taka większa mleczarnia. W sumie to zaraz, tu mamy tą mleczarnię i tu też była mleczarnia, nie? Czekajcie. Czy to samo możemy wytwarzać w tych mleczarniach? Tu mamy 8 produktów. Olejarnia. Gdzie ta mleczarnia? Młyn zbożowy. Tu jest mleczarnia. Ej, no to samo możemy wytwarzać. A mamy tutaj, taka była zakładka, łańcuchy produkcyjne. To jest chyba to. Tak. Ale mleczarni tu nie widzę. Młyn, olejarnia, piekarnia, przędzalnia, tartak, wytwórnia sznura i mamy zakład krawiecki. Czemu tu nie widzę? A, bo może będzie trzeba tutaj. Nie, posiadane nie. Bednarz, biogazownia, cementownia, cieśla, fabryka.
Hala tworzenia placów zabawek, okej, konstrukcja wozów. Patrzcie, że nie ma, nie? Nie ma mleczarni tu wyjaśnionej. A dziwne. I teraz tak, no postawię sobie tutaj ten budynek, tą fabrykę. Niech ona sobie tam pracuje, powiem szczerze. I ewentualnie będziemy musieli gdzieś tam później się postarać, żeby sobie zorganizować to olejarnię. No właśnie, tylko gdzie? Bo planowałem pierwotnie, że ją postawię tutaj, ale jak ją postawię tutaj, to będzie naprawdę słabo wyglądać, przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Bardziej by mi to wyglądało, a obszar jest zajęty, no tak właśnie, nie ma modyfikacji na to, żebyśmy sobie mogli to stawiać w dowolnym miejscu. Więc to też jest kolejny problem. Tutaj mi się nie chce tego stawiać. Może faktycznie najlepiej będzie tutaj to postawić. Dobra, niech będzie. I jak to wygląda? Spójrzcie. To jest takie malutkie <laughs> dosłownie, nie? Tutaj wysypujemy. I czy to sprzedaje automatycznie? Nie, chyba to nie sprzedaje automatycznie. Tutaj będą nam się respiły palety. I tutaj możemy w sumie też to odpalić. W ogóle to też tam dodał się olej ryżowy długoziarnisty i olej ryżowy zwykły. Mamy tutaj olej z rzepaku i możemy sobie tutaj oczywiście to aktywować. Będzie, że działa. Wytwarzane produkty, dostarczane materiały. No i tam nam będą później te palety przychodzić. I jak to wygląda? Z 8000 litrów rzepaku mamy 10 litrów, z 20 litrów rzepaku mamy 10 litrów oleju rzepakowego, więc będę miał jakieś 4000. I tak jak mówiłem, ile się na tym zarobi, to od razu sobie szybko policzymy. Rzepak mamy. Tutaj wiecie co, tego już jest na tyle dużo, że fajnie by było, gdyby <laughs> można było tutaj taką wyszukiwarkę zrobić, bo na przykład albo podzielić to też na kategorie, nie? Czyli coś, co już wytworzyliśmy i na przykład coś, co zbieramy. To by było chyba najprostsze. Ale dobra, jesteśmy na poziomie średnim. Nie gram na łatwym, nie gram na trudnym, gram na poziomie średnim. I za 1000 litrów mamy 1300, a jak sobie znajdziemy olej rzepakowy, mamy olej rzepakowy, no to on kosztuje 3,5 tysiąca. Tam byśmy mieli jakieś powiedzmy 2600, niech będzie, że za 2000 litrów, a tutaj mamy za 2000 litrów 3,5, czyli tysiaka zarabiamy, około 30% jesteśmy po prostu do przodu, jak sobie to przerobimy. Czy mi się zwróci ta fabryczka? Pewnie mi się nie zwróci, ale co zrobić? Taką decyzję podjąłem, będę musiał z tym żyć. <laughs> Nic na to nie poradzę. Wysypiemy sobie tutaj teraz ten rzepak. I to jest oczywiście nie wszystko, co chciałbym tutaj jeszcze zdziałać, bo też mam inną rzecz jeszcze do zrobienia. Wysypujemy. A, bo to na bok mi się to wysypuje. W ogóle tu nie wiem ile, zastanawiam się, ile tutaj w ogóle wejdzie tego, bo nie wierzę, że wejdzie 8000 litrów, bo gdzie to miałoby się schować? No nie, wchodzi całość, nie?
Dajcie znać w ogóle w komentarzu, co wy sądzicie o tych fabrykach od Giantsów, bo <laughs> no, dla mnie to jest nie lada zaskoczenie, serio. Czy oni coś takiego dodali? To są świry. Nie mam pojęcia. Może to właśnie trzeba postawić gdzieś koło silosu, żeby to wyglądało trochę lepiej. Dobra, i tutaj napełnimy sobie to. I przejdziemy sobie też do zakładki budowa. Z tym, że teraz pójdziemy sobie na zwierzęta i znajdziemy sobie kury. Kury mają fajny taki właśnie jeden kurnik, który mi się podoba i uważam, że na kurach akurat można w miarę fajnie zarabiać, tylko pytanie, czy... Tak, tutaj mamy coś takiego, tutaj mamy... Właśnie, gdzie my tutaj możemy wysypywać, bo tam z tyłu jest... A dobra, tam musimy wysypywać. Tu są kury, więc ja może bym to musiał postawić tak, ale już mi tutaj wadzi, nie? Musiałbym chyba piłę sobie kupić. Tu mamy krowy. Tu za dużo tego lasu, za dużo. Dobra, a może zróbmy jeszcze inaczej. Aktywuj tryb niszczenia. A co ja tym mogę usunąć, skoro nie mogę nic tym usunąć? Widzicie? Czy ja czym coś mogę usunąć? No nie mogę. Myślałem, że na przykład ten tryb niszczenia będzie odpowiadał też za to, że możemy na przykład usunąć sobie... Gdybym miał piłę, to bym tutaj to powycinał i miałbym miejsce na kurnik, ale nie mam piły i musiałbym chyba zainwestować w sumie. Ale tak na dobrą sprawę, że tu mi się nie mieści ten kurnik, nie wierzę w to. Bo ten ile ma? Ten ma 20. Ale jest większy i ma mniejszą pojemność. Chyba że właśnie ja bym może musiał... O, widzicie, no teraz mi się tu mieści. Palety są gdzie? Tu są palety. No ja bym to chyba musiał w ten sposób postawić. Czy ja na pewno później tutaj dojadę? A, no i zobaczmy jak z terenem, bo teren chyba tak jak w 22, on się tak w miarę sam dopasowuje. Kur nie możemy chyba transportować nadal, więc muszę sobie je sam kupić. I tak, kupimy sobie dwa koguty, 3. 30 kur tutaj może być maksymalnie, więc będziemy mieli 27 kur. Teraz tak, mamy 0 miesięcy, czyli kurczaki. Kurczaki sobie kupimy, zobaczymy jak wyglądają. Kupię sobie 5 kurczaków i niech będzie, że 10 dorosłych kur. O, dobra. Czy to mi się kupiło jakby wszystko i kurczaki i dorosłe? A ja tam nie mogę wejść? No bez jaj. Ej, no kurde, kurczaki mi się nie kupiły. To niedobrze. No dobra, ale ja tam nie mogę wejść. Czy mogę? No nie mogę. Smutno mi z tego powodu. Myślałem, że będę mógł. Co, są te kurczaki już tu? No teraz są. Małe kurczaczki. Dobrze, fajnie. Teraz mi się to podoba. I one się tam będą siedzieć teraz, te kury. Jest w porządku, tylko boli mnie trochę dupa, bo nie mogę tam wejść. Czyli mamy tak, tutaj mamy mini fabrykę. A, i muszę iść do ciągnika.
I dobra, mamy tutaj rondo. Ja to rondo będę musiał zlikwidować, ale no właśnie, do tego to będę potrzebował piłę tutaj, przyczepę. I jakoś sobie będziemy musieli z tym poradzić. Najlepiej to jeszcze by było, żebyśmy mieli rozdrabniacz właśnie do gałęzi, bo tak to możemy mieć też ciężkawo dosyć, nie? Dobra, tu jesteśmy. Ja bym musiał chyba zmienić kierunek wyładunku, bo tu mamy kierunek wyładunku prawo, wstecz. Bo mi się tam blokuje na dyszlu. To jest, czy ja z jednoosiówką nie mogę wycofać? Nie wierzę. Długo nie grałem, człowiek wychodzi z wprawy. No i mamy pierwsze fabryki. Nawet nie weszło wszystko. 5000 litrów tylko weszło nam tutaj do tego. No co teraz? Teraz będę musiał zrobić sobie tą orkę. Wreszcie zaorać te pola. Tej słomy jednak tam nie będę zbierał. Mamy dwie fabryki, w sensie fabryki, no kury to nie fabryka, ale będzie trzeba coś z tym pomyśleć jeszcze. No ja mam tutaj też jeszcze krowy, no i co do tych krów, to właśnie ze względu na nie, to ja bym chciał chyba mieć trochę słomy, bo na zimę będę je musiał przewieźć, ewentualnie będę musiał je sprzedać, no bo nie mam gdzie je na razie trzymać, więc coś będę musiał z tym fantem zrobić. Trzymajcie się, do następnego, pozdrawiam.